Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Tu R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w R M F F M.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
I ratata, i ciocia imieniny może spokojnie dzisiaj robić, bo to jest piątek i jutro myślę, że też. Także wpadajmy do cioci z prezentami, świętujmy. Filmik...
Dzisiaj jest dzień cioci?
Nie, może być, jak chcesz.
Aha.
Filmik robi furorę w sieci wczoraj od rana, przedwczoraj od wieczora.
Mhm.
Poseł Sienkiewicz wchodzi na salę sejmową, idzie takim krokiem, jak sugeruje sieć, krokiem wskazującym na
Spożycie zużycia?
spożycie zużycia. Podchodzi mhm. do posła Budki, a ten szybciutko wstaje i wyprowadza posła Sienkiewicza z, z sali.
A czekaj, ja, bo ja dawno nie byłem w internecie, już przynajmniej z godzinę.
No.
A jak znam nasz internet, to robią aferę, że, że był alkohol w robocie.
No robią taką aferę, tak.
<laughs> A, a myślę, a może, a może to księgowy wyliczył panu Bartłomieju, co dla niego oznacza Polski Ład?
Może, że załapie się na ulgę dla klasy średniej i dostanie po kieszeni i musiał sobie, że tak powiem, no.
No.
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
Szymon Hołownia wzywa, uwaga, opozycję całą do debaty na temat przyszłości Polski.
Ojo.
Wydało nam się to ważne, dlatego o tym mówimy.
To
I on mówi tak, nie przekonujmy przekonanych, przekonujmy nieprzekonanych.
pięknie powiedziane, naprawdę.
I, no to ładne słowa. I proponuje debatę oraz jeszcze konferencję proponuje pan Szymon, mające doprowadzić do depolaryzacji sceny politycznej.
Tak jest. Pan Hołownia, kurczę, idzie chwalebnym szlakiem bojowym nieboszczki Unii Wolności. Młode nie pamiętają, o, młode nie pamiętają. Wtedy panel debatę dyskusją poganiał.
Tak. Zauważmy, wszystko, czego Polska dziś potrzebuje, to jest właśnie debata o depolaryzacji. Nie wiem, jak mogliśmy bez tego żyć w ogóle.
No ale... Nie.
De- debata, już samo to, patrzcie jak to brzmi. Debata.
Tak, jak, jak debata, ba.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Małgorzata Rozenek, uwaga, po trzech tygodniach w Tajlandii, czytam w internecie, usycha z tęsknoty za swoimi pieskami tak bardzo, że cytuję, mówi pani Gosia, codziennie rozmawiamy z nimi na FaceTime'ie.
<laughs> Z psami rozmawia. <laughs> Czyli psy są zwyczajnie w domu na zdalnym i wszystko spoko, tylko, tylko no, bo po powrocie będzie to sprzątać.
No będzie, no.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Tak dalej. Becky Hill najważniejsze za nami. My Heart Goes.
Ty lubisz takie proste, ładne teksty dla ciebie w sam raz, takie przedszkolne, że tak powiem.
Ale wiesz co, bo mnie cieszą po prostu. Jakieś małe dziecko we mnie się budzi i, i zrób mi coś. No
No to proszę cię, pielęgnuj te dziecko w tobie.
dobrze, będę, obiecuję.
No, ja wam coś powiem, bo to w Forza kropka p l przeczytałem.
Dawaj. No.
E M A, czy taka Europejska Agencja Leków, i ona ostrze- tak, ona ostrzega i to jest dziwne moim zdaniem.
No to ważna instytucja chyba.
Kolejne dawki przypominające szczepionki przeciw COVID mogą osłabić reakcję odpornościową.
Osłabić.
Ujujuj.
Uuu.
Ujujuj. No to czy, czy mi się zdaje, czy ta E M A cała właśnie nie dołączyła do grupy organizacji foliarskich?
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Dopiero była taka malutka ta Ariana Grande. Dopiero tutaj jakieś takie programy dla przedszkolaków robiła, moja młodzież to oglądała. A tu patrz, taka pannica rozśpiewana jest noga w ogóle.
Tak? Robiła?
Arianna Grande?
Ta.
Bo proszę, bym z Grande zrobił taką cholewcie, że...
Dobra, jest inny temat, inne nazwisko, inna muza. Monika Richardson, czyli była pani Zamachowska z domu Pietkiewicz po drugim mężu Malcolm. Ona mówi w internecie, nie chcę się nazywać po Zbyszku, bo to nie ma dla mnie żadnego sensu.
Nie chcę po Zbyszku?
Nie chcę po Zbyszku, nie chcę.
Rozumiem.
Dziwne imię po Zbyszku.
Rozumiem, no.
Nazwisko.
Monika po Zbyszku. No i to zostało powiedziane chyba już wszystko i niczego mądrego więcej no nie powiesz, nie?
No nie, nie, nie.
Hmm. Jest taki napój Zbyszko i mi się po nim odbija.
A, że, że to po
Mhm.
Ale, <clears throat> ale nie, no rzeczywiście to ciekawe nazwisko.
Zbyszku jest, tak?
Monika po Zbyszku.
Po Zbyszku.
No.
No,
Hmm.
Troszeczkę egzotycznie brzmi.
no, no, no to tak, i rumuńsko tak jakoś po Zbyszku, no.
Rumuńsko. Bo ja to widzę taki, taki rumuński nagłówek. Y, Monika y, po Zbyszku w kasku biegała po lasku.
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
Uwaga, ważna informacja z internetu. E, czytam tutaj, że Amerykanie zrobią musical, musical, musical zrobią o Maryli Rodowicz.
Ju. Tak. Mhm.
Szykują widowisko, które podobno obejrzy cały glob. glob.
A, a, a czym glob podpadł Amerykanom, że
Proszę cię, ty, panie Olbratowski, pan sobie nie żartuje, no to górale z Gruzji, rolnicy z, z Burkina Faso, górnicy z Kamczatki, no i Indianie z Peru, wszyscy chcą filmu o Maryli. No są na to dowody, wysyłane listy, gołębie, puszczane dymy z ognisk do Amerykanów.
Tak.
To, tak, tak, to niedługo po, <laughs> to niedługo po musicalu o, o, o Maryli będzie film wojenny o Maryli.
Butelki płyną po oceanach z listem, dajcie.
Walczyła.
I będzie serial, za którym podobno tęskni sama pani Maryla.
Tak.
Stawka większa dla Maryli.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Poszedł Olbratowski, bo on jest Januszem i gada właśnie z Grażynką i nie wie, że my mamy wejście. Nie wiem, wołać go czy nie?
No to dobrze, ale to jakoś sobie poradzimy, tym bardziej, że wiesz, Janusz i Grażynka, no ważne tematy poruszają.
Wołać go? Zostawmy Janusza, zostawmy Grażynkę. Baby Shark Dance to jest najpopularniejszy film w historii YouTube'a.
Wierzę.
Te- teledysk z Korei Południowej właśnie przekroczył, uwaga, dziesięć miliardów wyświetleń jako pierwsze wideo na świecie, a to jest zwykła kreskówka z zwykłą dziecięcą rymowanką.
Panie, no to nie jest zwykła kreskówka zwykłą rymowanką, to jest jak ktoś to widział i słyszał. Zresztą, no ja bym w ogóle to widział na Sylwestrze Marzeń w Zakopanem, powiem ci. Oczy zielone to przy tym jest wirtuazeria po prostu wysublimowania i finezja wira- wyrafinowania.
To może puścimy słuchaczom, żeby wiedzieli, o czym mówimy.
Tak, puszczaj, miażmy ich, miażmy ich.
Uwaga. Mie- miażdżymy, jedziemy.
I wszyscy!
Ti, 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 ti.
A! Maj. Czekamy na...
Nawet Olbrato- Olbratowski przyleciał.
Weź to wyłącz, bo...
Nie, czekaj, czekamy na Daddy. Jeszcze Daddy. Jeszcze Daddy.
Je- jedzie daddy.
Daddy.
To jest jak wirus.
Ej, a może by to wpuścił na poplistę, co wy na to? Ale fakt, to jest jak wirus i piątek, dzięki nam macie z głowy.
Wstawaj, szkoda dnia.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.